Siemka, dzisiaj przedstawimy nowy update w grze ExDara, czyli Hammer Smash Simulator. Ale jeszcze przed odcinkiem zostawcie łapeczkę w górę i suba, żeby nie przegapać kolejnego odcinka. Tak z pięć łapeczek w górę i będzie kolejny odcinek, oczywiście z gry ExDara. Więc zapraszam do oglądania, więc tak. Yy, mam tutaj w ogóle nowego limitowanego questa, tak jakby peta, którego łatwo zgarnąć, tak w sumie, bo to trwa tylko trzydzieści minut grania, yy, dwieście pięćdziesiąt jajek otworzonych i Destroy dziesięć Acorns, więc no łatwy, no to jest whole eggi i w ogóle wydropiłem trzy sekrety z te Baldi i jak widzicie, tak się prezentuje mój team. Nie jest jakoś mega dobry, bo ogółem w evencie nie, nie uczestniczyłem w, nie uczestniczyłem w ogóle w tym Skibidi. Parę jak tam otworzyłem. No, no i tak się właśnie prezentuje. Ale my dzisiaj nie o tym, w ogóle to będzie nowy event jesienny, więc no bardzo fajnie. I tutaj w ogóle dodali magic karty w nowym właśnie update'cie, ale nie pytajcie, czemu mam na minusie, bo ogółem był bug, że można było nieskończoność tych ticketów pro game sobie robić. No i tak dużo robiłem i no i teraz mam na minusie, muszę to ciągle odrabiać. No ale jeszcze przed y, pokazaniem wam całego update'u to zaczniemy sobie trzema spinami, bo mam. Więc zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. No, no nie no, niestety boost. Choć boostów mam bardzo dużo, więc one są za bardzo niepotrzebne. No ale dobra, nie będę narzekał. Co nam teraz wleci? Proszę państwa. I, i, i tak, tak, dobra, mamy to. Stręcza. I uwaga, co nam teraz wleci? Okej, i... Stój. No nie, nam laka. No dobra. Ja w ogóle zobaczcie, mam parę. Nie jest jakoś mega dużo, ale też jakoś nie mega mało. I w ogóle zobaczmy topkę. Może topki da radę się dostać. Okej, no całkiem blisko mam topkę. Tak w sumie. No tak, tu zobaczmy sobie update loga. trzydzieści sześć nowych petów. Circus World, trzydzieści nowych training staff, pięć nowych thing to destroy, Magic Card Game, trzy nowe hammers. Co? Trzy nowe hammery są? Aha, tam są, tak, zapomniałem. A zaraz wam pokażę. Nowy kod. Mm, S C Pet have been upgrade. Books and more. Więc w ogóle to jest taki cyrkowy właśnie update. Więc właśnie już wam pokazuję. W ogóle teleport dodali, a to już wcześniej. Który jest naprawdę bardzo ładny. Przechodzimy tam na tą nową mapę. Tak ona się prezentuje, więc no naprawdę bardzo fajnie. W ogóle dzisiaj, dzisiaj dodadzą hammery właśnie, więc no naprawdę bardzo fajnie.
Jeszcze tego jajka w ogóle nie otwierałem, bo mnie niestety nie stać. A te jajko otwierałem i właśnie tutaj legenda daje sześćset pięćdziesiąt. Tu mamy worki. Możemy sobie tutaj na przykład trenować. Ile tu dostajemy? sto czterdzieści milionów, ale nie mam kupionego yy, i tego, tego boxingu nie mam kupionego. Więc no słabo. Gripy są. Yy, dumbbellsy. No i tu mamy przeciwników, którzy są naprawdę dobrzy, jak dla mnie, bo no ja tyle nie mam. No, zwłaszcza ten, który ma bardzo dużo. Aha, bardzo, ale też bardzo dużo daje. Jak wiem, to bardzo mało osób go może pojawić, tak z dwie osoby albo trzy, więc no naprawdę to jest bardzo mocny boss. Nawet ja tego nie mogę pokonać jeszcze, więc no słabo wam powiem. No trochę coś mi się zmieniło, choć mogę sobie tego kupić. To sobie kupię. Okej. Okay. Możemy sobie tu jedno jajko otworzyć, jakby nie patrzeć. Dobra, sobie otworzymy, nie wiem, co nam tu wyleci. Pewnie coś słabego, coś nam się nie przyda, no epic, on się też nam nie właśnie przyda. Więc no co ja wam jeszcze w tym update'cie mogę pokazać? Tak naprawdę, no właśnie rebirthy dodali, ale to nie w tym update'cie, tylko w, wcześniej. I teraz maksymalnie, maksymalne rebirthy może być trzydzieści pięć, więc no fajnie, fajnie. Na pewno niedługo rebirthy robi, bo naprawdę dużo mi pomogą. Więc no moja ocena map to tak dziesięć na dziesięć, bo naprawdę bardzo dopracowana i bardzo ładna. To też jest bardzo ważne. No, wszystko przepięknie zrobione tak naprawdę. Widzę, że ta mapa nie jest tak o na szybko zrobiona, jak w sumie każda w tej grze. No więc ocencie update w komentarzu. Moja ocena to tak z dziesięć na dziesięć w sumie, bo dużo rzeczy nowych. Z tymi kartami trochę odwaliłem manianę, bo no na razie nie mogę ich sobie w ogóle używać. Choć pokazałbym wam, o co z nimi chodzi, tak w sumie teraz powiem w skrócie. Yy, naciskacie na przykład na Basic Game, albo jak chcecie, ile macie ticketów, to i potem na ekranie wam się wyświetlają tikety. Jak na przykład wybierzecie sobie jedno, to i to, co będzie się kryło pod kar- kartą, to dostajecie. Może być to spin, może być to y, pół potka, może być to pięć procent powera na przykład, no różnie. Y, nie wiem, tutaj mam w sumie na ekranie pokażę, jak to wygląda, jak o ile dam radę to ogarnąć, jak nie ma, to sorki. No dobra, to w sumie będzie na tyle w tym odcinku. Stawcie łapeczkę w górę i suba, żeby nie przegapać kolejnego odcinka. I ja spadam, siema!